Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Keto Kuchni. Jako że za miesiąc, bo dzisiaj dwudziestego czwartego listopada, za miesiąc będzie Wigilia, pora szykować, wymyślać potrawy, ciastka, desery świąteczne, ketogeniczne. Ja dzisiaj pokażę Wam bardzo prosty sposób, jak zmodyfikować. Dzieci się cieszą, przepraszam. Jak zmodyfikować nasze zwykłe, podstawowe ciastka z masła orzechowego, żeby były właściwie keto piernikami, moi drodzy. Bardzo prosty, bardzo szybki przepis, bardzo prosta modyfikacja. Tutaj są już gotowe, w świątecznym koszyku, może jeszcze trochę wcześniej, ale trzeba już testować. Trochę mi się przypaliły, więc trzymajcie tak bardziej piętnaście niż dwadzieścia minut. Do tego jakieś białe wino i myślę, że posypane z wierzchu skórką pomarańczową, myślę, że naprawdę całkiem, całkiem niezłe. Alternatywa do piernika, pierwsza klasa. Zapraszam. Jeszcze szybkie przypomnienie, jak robimy bazę do tych ciastek z masła orzechowego. Będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt gramów masła orzechowego, pół tabliczki posiekanej gorzkiej czekolady dziewięćdziesiąt procent, jedno jajko. Opcjonalnie, jeśli chcesz, możesz dodać masła, żeby były bardziej kruche. Jeśli chcesz, żeby były bardziej zbite, ja dodaję trochę izolatu białkowego o smaku karmelowym i erytrol, żeby było słodkie. No i w wersji świątecznej dodamy właśnie te oto korzenne przyprawy, żeby te ciastka smakowały jak pierniki. Jeśli chodzi o przyprawy, ja kupiłem w Lidlu akurat coś takiego jak przyprawa do grzańca i to składa się w sumie ze wszystkiego, co jest nam potrzebne. Czyli skórka pomarańczowa, goździki, imbir, cynamon i anyż. Jeśli oczywiście masz te wszystkie składniki osobno, nic nie przeszkadza, żebyś ich użył. A co ja zrobię, to wygląda tak, one już są częściowo zmielone. Ja wezmę to wszystko, wsypię do tego młynka, który tutaj mam, razem z tym cynamonem, który jest taki dość kruchy i po prostu zmielę to na taką przyprawę piernikową, świąteczną. Pachnie już świętami niesamowicie i tego dodam właśnie do tych ciastek. Po dosłownie kilku sekundach mielenia mam taki pięknie pachnący, cudowny proszek, który naprawdę pachnie niesamowicie i tego dosypiemy do masła orzechowego, do masy z masła orzechowego i będziemy mieli oszukane, przepiękne, cudowne, ketogeniczne pierniki. Wszystkie składniki są już w misce. Resztę naszej przyprawy możesz sobie wsypać do słoika i mieć ją na później. Teraz to wszystko mieszamy, lepimy ciastka, nastawiamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i będziemy je piekli jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Zapytacie jednak, jak, żeby mieć typowo świąteczne ciastka, jak wyciąć z nich, jeśli macie fajne świąteczne foremki, choinki, gwiazdki, bombki, Mikołaje, renifery, jak powycinać z nich kształty. Ano, zamiast lepić standardowe keto ciastka, możecie wyjąć wasze ciasto z miski, położyć jedną warstwę pergaminu do pieczenia, na tą warstwę pergaminu położyć wasze ciasto i na górę drugą warstwę pergaminu i pięknie to rozwałkować. To ciasto jest bardzo tłuste, więc ono się absolutnie nie przyklei do tego pergaminu. Teraz jak już macie je rozwałkowane, to ściągacie górną warstwę i waszymi foremkami możecie działać. Ja moje foremki dziś zgubiłem podczas przeprowadzki, więc mogę wam pokazać nawet, jak takim zwykłym słoikiem można wyciąć sobie ładne mm, ciastka. Może słoik to nie jest najlepszy pomysł, ale potem tylko je podnosimy i na blachę. I już. O, samo wypadło. Bardzo proszę. Takie ciastka, takiej grubości, idealny kształt. Tam się nagrzewa piekarnik. Robimy. Pachną niesamowicie. Moi drodzy, takich ciastek wycinanych słoikiem po pesto z Lidla. Tam jest takie pesto w Lidlu i takim słoikiem oto wycinałem te ciastka. Jak sami widzicie, wyszła całkiem imponująca ilość, bo wyszło ich dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem takich pięknych ciastek. A jeśli nie macie wałka, bo niektórzy powiedzą, nie mam wałka, żeby to rozwałkować. Ja też nie miałem wałka i wałkowałem moim kubkiem na siłownię, który się świetnie sprawdził jako wałek, trochę siły trzeba dołożyć. Teraz piec już mamy nagrzany na sto osiemdziesiąt stopni. Otwieram, wstawiam, zamykam i nastawiam mój minutnik tutaj zaraz na minutnik na piętnaście, a po piętnastu sprawdzę, jak się sprawy mają i gotowe.